Dobry wieczór, Polsko. Po raz pierwszy dobry wieczór. Witamy Was bardzo serdecznie z Zamojszczyzny. Jesteśmy w miejscowości Dańczypol w, pomieście, w powiecie zamojskim. Ja jestem Aleks, a Wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację E C P U Polska Łowcy Pedofili.
O, no.
Robert, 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 Robert. Rocznik sześćdziesiąt osiem.
Tak, sześć.
Czyli ile masz lat?
My pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt cztery. No jest nam przykro, bo szukaliśmy cię. Znaleźliśmy cię po ciemku, po, po wsiach żeśmy cię szukali, bo się dobrze ukrywasz, bardzo dobrze.
Się nie ukrywam.
No, w internecie się ukrywasz trochę.
To, że nie ukrywam się, kurde, to takie kury, głupie żarty, kury, ale...
Głupie żarty.
No, głupie żarty.
Co mnie martwi, jakbyśmy cię znaleźli za dnia, pewnie byś był trzeźwy. Teraz jesteś trochę...
No, yy...
Co tam weszło, ile weszło?
Oj, tam było, kury, parę piw, kury, tych, kury, e, mo, mo, mocnych.
Parę piw. Kurde, kurde, dobra kurde. Dobra kurde, parę piw. Robert, telefon z internetem posiadasz?
No, posiadam.
Posiadasz. Z internetu korzystasz, co robisz w internecie?
No, i filmy oglądam i kury, takie różne rzeczy.
A na przykład, czy korzystasz z komunikatorów, gdzie piszesz z ludźmi?
No, mes, mes, Messengera.
Messengera używasz, fajnie. I z kim na tym Messengerze rozmawiasz?
No, z różnymi ludźmi rozmawiam.
A na przykład.
No, czasami kury z takimi kury, co mi zapraszają kury do znajomych.
A kto cię zaprosił na przykład do znajomych?
No, dziewczyny, kury, chłopaki, kury.
A ile te dziewczyny mają lat?
A ja nie wiem, kury, ile mają lat.
Nie wiesz.
Nie wiem, bo...
Robert, czy to jest twój, twój Messenger?
No, zaraz.
No ja wiem, że ty masz dzisiaj mało wyostrzone spojrzenie. Tu sobie zobacz, czy to jest twój Messenger? Czy nie jest twój Messenger?
No, może być. Mój.
Może być. Robert, stań sobie tam tak jak stoisz.
Bo, no, bo miałem takie, takie, powiem, coś, bo miałem, kury, kiedyś też konto.
A to nie jest kiedyś. Robert, to jest między innymi z dzisiaj. E, mówisz, że zapraszają cię różne e, dziewczyny. A te dziewczyny ile mają lat?
A ja wiem, po ile mają lat, kury, nie, nie piszą.
Nie wiesz? Nie piszą?
Znaczy niektóre piszą, kury, osiemnaście, dziewiętnaście.
No i te niektóre... Aha, a, a inaczej ci nie piszą?
Inaczej nie piszą. No, znaczy niektóre piszą, kurwa.
Tak? Robert, rozmowa, którą ty zacząłeś, to co jest na szaro, to jest twoja wypowiedź. To co jest na niebiesko, to jest wypowiedź, jak ty to mówisz, kobiety.
Mhm, mhm.
Ile ta kobieta pisze, ile ma lat?
O kuźwa.
O kuźwa, ile ma?
jedenaście.
jedenaście. No i?
E, to niemożliwe.
A jednak.
A jednak.
Kurde. O szlak, kurde.
Widzisz, widzisz, widzisz ilość tych kartek tutaj?
Widzę ile jest kart, kurde.
Każda kartka to jest jedno dziecko.
Jest no jedno to no.
Jedno dziecko. Nie kobieta, dziecko.
Oj, kurde. Szlak by to wziął.
Dobra, Robert.
Fu.
E, szlak by to trafił, masz rację. Powiedz mi, e, powiedz mi proszę.
Żarty żartami, ale kurde, to już kurde do przesady, kurde.
No ale to ty pisałeś.
No, no pisałem, kurde.
A ja przyjechałem z tobą o tym pisaniu porozmawiać. Powiedz mi, po co piszesz do takich osób w wieku jedenaście dwanaście lat? Patrz, ile mam kartek.
Ale kurde, no, ja, ja, ja wiem, kurde.
Każda kartka to jest jedna osoba. Jak myślisz, ile tu jest kartek? Albo inaczej, jak ty pamiętasz, bo ja wiem, że dzisiaj masz trochę zamgloną pamięć. Pora słuszna.
Yy, no może trzy osoby, cztery.
E... Patrz, ile to jest kartek.
O, o.
Ile? Jak myślisz, ile to jest osób? Dzieci? Bo mówimy o dzieciach.
Jakie dzieci, kurde.
No jedenaście lat to jest dorosła osoba?
Kurde.
Robert, to jest dorosła osoba?
No ja jest dorosła osoba, kuźwa.
Jedenastolatka to jest dorosła osoba? No nie jest. Powiedz mi,
Kurde, wygłupiam się, kuźwa, ja pierdzielę, kurwa.
ty, ale wygłupiasz się. To takie śmieszne, że jedenastolatce wysyła zdjęcie swojego...
No, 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 to znaczy, ja myślę, że to dorosła, kurde.
No ale przecież pisała ci, że ma jedenaście lat. Rzuć palenie, bo to cię wykończy.
Tu, kurwa.
Nie klniemy, Robert, nie klniemy.
No, przepraszam.
To, że wypiłeś piwo, to cię nie usprawiedliwia. Robert, powiedz mi, po co piszesz do dzieci? Tu mam kolejne dziecko. Ładniutka jesteś. Dlaczego się wstydzisz?
O kurde.
Dziecko, dziecko, e, piszesz do dziecka, e, czy pokażę ci cipkę. To jest to, co mamusia ma w majteczkach.
O kuźwa.
O kuźwa. No i co powiesz?
Uff. No co mam powiedzieć, kurde?
No, no właśnie nie wiem, bo to przyjechałem, żeby usłyszeć.
No. Wstyd, kurde, jak cholera, kurde.
No wstyd jak cholera, tu się zgadzam. Ale to, że wstyd to jest pół biedy, bo to wiesz, wstyd to jest jeszcze...
No, wstyd, wstyd, kurde.
A po co wysyłasz takie zdjęcia nagich dziewcząt dzieciom? Po co?
No bo mi takie też wysyłają.
No ale kto ci takie wysłał?
Z internetu.
Mhm. I dlatego y, postanowiłeś być taki dobry, szczodry i wysłać jedenastolatce takie zdjęcie, tak?
No i do, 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 dobry, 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 panowie, kurde.
No dobra. Robert, czy masz świadomość tego, że...
To jest karane, kurwa, i...
O, widzisz, tylko bez, bez, nikt ci się nic nie urywa, nikt ci nic nie urywa, bo my jesteśmy, wiesz, kulturalnymi ludźmi, przyjechaliśmy porozmawiać z kulturalnym człowiekiem, który robi złe rzeczy.
Przepraszam. Przepraszam. Ja wiem, że... Kurwa. Ja to ja... No, ja wiem, że kurde, to, to tak będzie, kurde.
A skąd wiesz, że to jest karalne?
Bo ja wiem, że karalny jest, kurde.
Ale skąd wiesz?
Bo czasami na Facebooku siedzę, kurde, i że to jest karalny, kurde.
I co? Widziałeś kiedyś nas na przykład? Słyszałeś taką nazwę E C P U Polska? Łowcy pedofilii?
Yy, ja słyszałem to kiedyś, kiedyś.
Słyszałeś?
Słyszałem.
No to teraz widzisz na żywo.
No, to widzę na żywo.
Cieszysz się?
Nie cholery.
A ja się cieszę, bo wreszcie cię zdemaskowaliśmy.
No, no i...
Robert, żeby była jasność, tak jak powiedziałem, przyjechaliśmy porozmawiać, poczekaj, przyjechaliśmy porozmawiać z tobą.
Yy, zablokować Facebooka, panowie.
Nie, my ci nie będziemy zblokować, my nie jesteśmy od tego. Robert, posłuchaj mnie. Przyjechaliśmy z tobą porozmawiać o twojej aktywności w sieci, która jest zła i powiedzieć tobie, że namawianie dzieci do masturbacji, czyli to, do czego namawiałeś nastolatki, to jest przestępstwo.
No. Dobra.
Wysyłanie zdjęć pornograficznych dzieciom to jest przestępstwo.
Kurwa, wstyd. No też jest, kurwa, no, przestępstwo. I to kurwa, uff. Beknę kurę.
A jeżeli to jest, a jeżeli to jest przestępstwo, to
Beknę jak cholera, kurwa.
no bekniesz. W związku z tym, że tak jak powiedziałem, zachodzi wobec ciebie uzasadnione podejrzenie, że popełniasz wielokrotnie od dłuższego czasu przestępstwo z artykułu dwieście kodeksu karnego, przestępstwo pedofilii. Naszym obowiązkiem jako Fundacji E C P U Polska, Łowcy Pedofili, było powiadomienie Komendy Miejskiej Policji w Zamościu o tym, że po wielu godzinach poszukiwań, wielu dniach, ale przede wszystkim wielu godzinach poszukiwań, udało nam się ciebie znaleźć tutaj w lesie zaszytego i w tym momencie wezwaliśmy na miejsce tutaj policję z Zamościa i w tym momencie będziemy przekazywać ciebie w ręce panów policjantów, którzy są właśnie w tym momencie już tutaj obecni.
Ale znaleźli, kurwa, dupka, kurwa. W dupy, kurwa. Do aresztu.
To już będą czynności, które podejmowali policjanci. Ja tobie dziękuję za rozmowę, oddaję ciebie do dyspozycji policji.
Dobry pan.
Pan się nazywa?
Robert Nowosielski. Ale no wywijał, kuźwa. Przez głupoty, kuźwa.
Dobra, przejdziemy do domu.
Może tędy, panowie. Damy radę tędy. Tędy, tędy może.
Tak? Dobra. Ale my chcemy tu.